Siema, mówi Gabriel, właśnie jestem w Słubicach, wracam z Holandii, na parkingu, ja sobie zrobiłem przerwę. <clears throat> Poznałem tutaj ciekawego gościa, możesz przedstawić? Jak masz na imię?
Леонид, зовут меня Леонид, работаю водителем на польскую фирму, ездим по немцах, в Голландии ездим, работаем сам с Украины, работаю в Польше.
Tak.
Жизнь у нас трудная в Украине, приходится ездить на заработки.
A. Aha.
Такая у нас нелегкая ситуация в Украине.
A po polsku możemy mówić?
Ну, трошечки так можна.
Okej. To ile lat w Polsce jesteś?
3 lata mam już w Polsce.
3 lata. Podoba się w Polsce?
No to tak, dobrze, dobrze w Polsce podoba się lepiej, niż w Ukrainie. Ceny na jedzenie taniej, niż w Ukrainie.
Mhm.
I płata za pracę też więcej, niż w Ukrainie. To tak, lepsze.
A jakbyś porównał Polskę do Niemiec i Holandii?
No w Polsce taniej, czym w Niemczech, w Holandii.
To taniej.
W Polsce tak, taniej.
Tak. No.
I dużo można kupić jedzenia, aniż w Niemczech, Holandii, to tak nie kupisz.
To. Tak. <clears throat> My teraz jesteśmy w Słubicach i bardzo dużo Polaków, którzy przy granicy mieszkają, pracują w Niemczech, zarabiają tam, a wydają tutaj, w Polsce.
Tak. No to ja wiem, to tak jak i my, Ukraińcy, to tak jeździmy <laughs> też do Polski i jeździmy też na Ukrainie, tracimy pieniądze, ale u nas,
Tak, też. Polacy jeździli, wiesz. A słuchaj, bo w Polsce jak Ukrainy temat jest, to zawsze w mediach porusza się temat banderowców. Jak co powiesz? No, na dziś na Ukrainie.
no na Ukrainie to tam banderowcy, tam tak.
No kilka procent tego jest, nie? A to wiesz, pokazują, że wiesz, no.
No to tam, no nie, to Ukraińcy tam, no, banderowcy tam десь так, на западі їх там процентів 3, може бути, там 5, ну, не więcej, ну.
Aha. Aha. 5, nie? A i tam płacili pieniądze, dzięki płacili i tam było, że przebierali jakieś ten, transparenty robili, nie?
A, no to w nas polityka taka.
Tak, to ten.
U nas polityka, aby kandydat poszedł,
Polityka, nie? Czekaj, dobrze widać? Tak, dobrze. Hmm?
aby kandydat poszedł tam, no to u nas i stary był prezydent, to też on tak do polityki i przyszedł prezydentem, co
No, nowy prezydent teraz jest na Ukrainie. Jeden Żyd, drugi Żyd, nie?
zapłacił pieniądze, a w nas naród żyje ciężko, to.
Tak. A ty śmiesz, Leonid, w jakim mieście?